Witam na kolejnym spotkaniu, na kolejnym naszym spotkaniu, na którym chciałbym przekazać mieszkańcom gminy Dygowo kilka ważnych informacji dotyczących przebiegu pandemii koronawirusa na terenie gminy Dygowo. I tutaj, Szanowni Państwo, zacznę od rzeczy najistotniejszej, czyli od tego, że dostaliśmy te dane, o które prosiliśmy kołobrzeski sanepid, a co za tym idzie, dzisiaj mogę już Państwu przekazać najbardziej aktualne dane, którymi dysponujemy. I tutaj, Szanowni Państwo, najważniejsza pozycja, czyli ilość osób, u których jest wynik dodatni, to takich osób na terenie naszej gminy jest w chwili obecnej dziesięć. Jeśli chodzi o osoby, które są objęte kwarantanną, a przypomnę, że takie osoby to między innymi te osoby, które miały bezpośredni kontakt z osobą zakażoną, to takich osób na terenie naszej gminy mamy czterdzieści pięć. Chciałbym oczywiście tutaj z tego miejsca też podziękować kołobrzeskiemu sanepidowi o, za to, że te informacje do nas dotarły, a co za tym idzie, mogę przekazać je również mieszkańcom naszej gminy. Jeśli chodzi o funkcjonowanie jednostek mi podległych, czyli szkół czy też urzędu gminy, to tutaj się nic nie zmienia. Szkoły nadal funkcjonują w trybie zdalnym, czyli młodsze klasy i przedszkola normalnie, natomiast starsze klasy w sposób zdalny. Natomiast jeśli chodzi o funkcjonowanie urzędu gminy, tutaj również nie ma żadnych zmian. Urząd funkcjonuje normalnie, niemniej jest zamknięty dla interesantów. Oczywiście jeśli ktoś ma bardzo pilną sprawę, bardzo ważną sprawę, to po wcześniejszym umówieniu się telefonicznym istnieje taka możliwość, żeby bez, bezpośrednio skontaktować się z pracownikiem urzędu. Także na ten moment to wszystkie informacje przekazane nam przez sanepid i jeśli tylko pojawią się jakieś nowe, na pewno zostaną Państwu przekazane.